No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, rośnie wszystko od ciepełka, że aż dzwoni. Na dworze przymrozki psocą, pewnie u was też. Zobaczcie, jak tutaj pięknie. Jaki piękny zakwit. Śliczne, prawda? No tu mam siamki, ale nie o tym, nie o tym. Pełno krzaków. Słuchajcie. Tutaj mam, co my tu mamy? Nasiona trach. Czyli to jest co? To są moje nasionka Trachycarpus Fortunei, zapylone w zeszłym roku, wyhodowane w Polsce. I tutaj jakieś półtorej miesiąca, miesiąc temu wysiałem na próbę, czy coś z tego będzie, bo oczywiście nie chciałbym się dzielić nasionkami, jeżeli one są nic nie warte, tak? Bo wiecie, no mogą, różnie to może być, mogą ulec przemrożeniu, ale te akurat chyba będą ok. O, widzicie, część takich jest trochę na wierzchu. No, nie wcisnąłem do końca, ale pokopiemy trochę. Powiem wam, że tu dorzucałem ostatnio kilka, bo się zastanawiałem, czy coś z tego będzie, bo miesiąc czasu i cisza. Ale może zrobimy to tak, żeby nie popsuć za dużo. Te odłożymy tu na ziemię i zrobimy tak. O, słuchajcie, ja pierdzielę. Mamy to. Mamy to. O, nie wiem, czy widzicie. Chyba widać, nie? Mamy jeden traszek już ładnie tutaj startuje. Czyli nasionka są płodne. Będą żyć. Zobaczmy, bo tu jeszcze są jakieś nasiona. Czy tu jeszcze coś mamy? O, zobaczcie, jest i drugi. Jest i drugi polski Trachycarpus. Wychodzi. Jeszcze mamy tych nasionek. Słuchajcie, tutaj chyba tutaj niekoniecznie coś widać. Dobra, ja to później wsypę z powrotem. Zobaczmy, czy coś jeszcze. O, jest i kolejny. Czyli jak widzicie, nasionka traszka są płodne. Także jakby ktoś chciał takie polskie nasionka, to proszę się do mnie odezwać. O, ja je może tu z powrotem wrzucę. Ciekawe, czy coś jeszcze znajdę. O, zobaczcie, jest i kolejne.
Jest i kolejne. No to są te, co były pierwsze wysiane jakiś czas temu. Widzicie, 4 sztuki. Każde z nich ładnie tutaj sobie zaczęło rosnąć. Także no, fajna sprawa. Dobra, wrzucam je z powrotem tutaj do doniczki, żeby się nie wyschnęły za bardzo. Te też z powrotem idą. Wsypę tu, bo to nie wiem, ile tych nasionek, chyba z 10 tu wrzuciłem na test. Nie będę kopał dalej w głąb doniczki, bo na pewno kolejne też zaczęły kiełkować. Także jak widzicie, nasionek jest sporo. Ładne, ładne kistki. Także jakby ktoś chciał, to piszcie priv. No, sam tego wszystkiego nie wysieję. <laughs> Trzymajcie się, na razie. Cześć.